Witam Państwa. Wczoraj spotkała mnie nieprzyjemność, bo udzieliłem wywiadu w Wirtualnej Polsce i między innymi, zresztą powtórzyłem po raz 10 chyba, że jeżeli ktoś będzie sobie demonstrował na ulicy, chodził, maszerował i protestował, to niech sobie protestuje. Natomiast jeżeli zacznie palić samochody, niszczyć budynki i tak dalej, to po to policja ma ostre naboje, żeby strzelać. Po prostu i zwyczajnie. Inaczej rozbrójmy policję i zabierzmy nawet pałki, żeby nikogo nie pobiła. Otóż dla bandytów nie ma litości. I tu dochodzimy do punktu takiego, bo żyjemy w kraju ciągle komunistycznym mentalnie i się uważa, że ludziom pracy wolno więcej niż zwykłym ludziom. Otóż nie. Przede wszystkim zacznijmy od tego, że nie jest ważny człowiek pracy, tylko człowiek konsumpcji. Nie po to mamy fabrykę śrubek, żeby robotnicy mieli pracę, nie po to, żeby kapitalista zarabiał, tylko po to, żebyśmy my mieli śrubki. I celem jest konsument, to jest 38 milionów Polaków, to dla mnie ważnych, a nie 20 milionów ludzi pracy. Powiedzmy to sobie przede wszystkim jasno i otwarcie. 38 milionów Polaków, bo każdy człowiek pracy po pracy jest już normalnym człowiekiem. I nie może być tak, że jak tylko człowiek założy kombinezon i weźmie w rękę klucz francuski, to może w tym momencie, czy kilof, to w tym momencie może już łamać prawo, może sobie na ulicach robić coś, co normalnie ludzie by nie mogli. Gdyby na przykład wyszło na ulicę 30 tysięcy brydżystów i domagało się na przykład wprowadzenia przymusowej nauki brydża w szkole, zaczęło podpalać samochody, domagając się przymusowej nauki gry w brydża, dzięki czemu każdy oczywiście brydżysta by zarobił jako nauczyciel gry w brydża, prawda? To wtedy byśmy uważali, że to jest skandal. Natomiast jak wychodzą na przykład górnicy i domagają się czegoś tam, to już mają takie prawo. Otóż powiem jeszcze raz. Każdy ma prawo sobie demonstrować, może sobie chodzić po chodnikach, jak dostanie zgodę od władz miasta, może chodzić sobie również po jezdni. Natomiast nie ma prawa niszczyć mienia, robić burt, bo wtedy po prostu będę strzelał. I to jest skandalem, że media podają to, że Korwin-Mikke będzie strzelał do górników. Nie do górników, tylko do bandytów. Ludzie, którzy podpalają samochód, są bandyci i będę strzelał do bandytów. Powiedzmy to sobie jasno, porządek musi jakiś w kraju być. I nie ma tutaj litości, czy to będą filateliści, czy to będą brydżyści, czy górnicy. Nie wolno podpalać samochodów i niszczyć budynków państwowych. Natomiast herszt tej całej bandy związków zawodowych, powiedzmy sobie jasno, istnieją związki zawodowe. Do związków zawodowych należy tylko część tak zwanych ludzi pracy, chyba 10% albo coś takiego. I kto się zapisuje do związków zawodowych? Źli robotnicy. Dobry robotnik się nie zapisuje do związków zawodowych, bo on po co będzie płacił składkę, skoro on jego z pracy i tak nie wyrzucą, bo dobrego robotnika z pracy nie wyrzucą.
To w związku zawodują się źli robotnicy. Źli nieroby, które chcą tylko, czy się stoi, czy się leży, dwa patole się należy. I hersztem tej całego gangu jest właśnie pan Piotr Duda, który oświadczył, że on mi da wpysk w imieniu górników. Nie w imieniu górników, tylko w imieniu potencjalnych bandytów. I chcę powiedzieć jasno, że to, co pan Duda mówi, to jest pochwała bandytyzmu. Pan Duda bierze w obronę bandytów, którzy podpalają samochody. Bo ja tylko do tych będę strzelał, prawda? Więc on bierze w obronę tylko tych, co będą palili samochody. I to tym się powinna zainteresować prokuratura. Ja donosu składać nie będę, ale prokuratura się panem Dudą powinna zainteresować. Dziękuję za uwagę.